Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale Apeniny, Góry i Opowieści. Znajdujemy się w małym miasteczku Monte San Giusto w centralnych Włoszech. Tutaj mieszkam. A za mną, jak widzicie, Monti Sibillini, moje ukochane góry. To właśnie one będą głównym bohaterem odcinków na tym kanale. Każdy szlak w tych górach kryje swoją historię i legendę. Będę Wam pokazywał górskie trasy, ukryte wśród skał ścieżki, ale także małe, kamienne włoskie miasteczka, tak zwane borghi italiani. Oprócz widoków opowiem Wam również historie i legendy związane z tymi niezwykłymi miejscami. Jeśli kochasz góry, jesteś ciekawy świata, lubisz przygody, to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Polub mój kanał, zasubskrybuj i wyrusz ze mną w pierwszym odcinku już wkrótce właśnie w góry Monti Sibillini. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Ciao!